Niedawno odbył się nasz wernisaż Różne Oblicza Kobiety, który towarzyszył Festiwalowi Nauki na Akademii W S B w Dąbrowie Górniczej. Siłę kobiet zaprezentowały nasze wspaniałe artystki Anita Zofia Siuda, Żaneta Walczak, Basia Kieca, Magda Kłos, Kasia Bączkowska, Aldona Zając oraz Agnieszka Pluszczewicz. Posłuchajcie naszych rozmów i poznajcie bliżej ich inspiracje.
Powiedz coś więcej o swojej sztuce. Co, co cię inspiruje i e, co chcesz nią przekazać?
Ja swoje malarstwo porzuciłam na bardzo wiele lat, tak, bo skończyłam szkołę plastyczną w Katowicach.
Mhm.
Po tej szkole jakby nie kontynuowałam jakby żadnych studiów, nic takiego, tylko po prostu była zwykła codzienna praca.
Mhm.
No i tak naprawdę na nowo powróciłam do malarstwa w momencie, w którym właśnie no, zaszłam w ciążę.
Mhm.
Bo był to dla mnie bardzo duży przełom.
Mhm.
I stałam się nagle właśnie z roli takiej niezależnej, wojowniczej, energetycznej kobiety, która po prostu jednego dnia ma pracę, drugiego dnia nie ma pracy, mogę tutaj mieszkać, mogę tam mieszkać, mogłam tak naprawdę robić co chciałam, tak, bo nie miałam żadnych jakichś takich zobowiązań.
Mhm.
Nagle właśnie stałam się mamą, no i, no i świat trochę stanął na głowie i już zmieniło się totalnie wszystko, więc, więc jakby to była taka dla, dla mnie taki duży po prostu przełom właśnie, żeby wrócić też do malarstwa, tak?
Zmieniło się. Zmieniły się priorytety. Mhm.
Ponieważ po pierwsze zrobiła się w ogóle też przestrzeń na to, żeby, żeby wrócić do malarstwa, żeby mieć ten czas na tworzenie, a po drugie, no właśnie też w końcu odnalazłam temat w obrazach, który faktycznie mnie kręcił, który mi się podobał i jakby z którym faktycznie się utożsamiam, nie?
Mhm. Mhm. Takie powołanie jakby pojawiło się w tobie.
Byłam mamą, tak, tak, dokładnie. Jakby byłam mamą, mogłam to właśnie przerzucić później na płótno, a tak naprawdę wcześniej no wszystkie obrazy oczywiście były w podobnej kolorystyce, tak, jakby tworzyłam, tworzyłam w bardzo podobnej kolorystyce, natomiast no, mm, nie miałam konkretnego tematu, nie, jakby, który chciałam tworzyć, więc trochę było martwej natury, trochę było pejzaży, ale jakby nie, nie umiałam znaleźć tej swojej drogi konkretnie co.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i nagle stwierdziłam, że to jest to.
Przyszło.
Tak, tak, oświecenie, oświecenie, no bo właśnie ciąża, macierzyństwo, tak, i moje zmieniające się ciało właśnie, przez to, że stałam się mamą, nie, więc yy, jakie było pytanie?
Oświecenie. Czyli można powiedzieć, że Cezary ci w tym pomógł, tak? Mhm. A jakie są twoje oblicze jako kobiety?
W tym momencie życia moim obliczem kobiety jest chyba taki spokój i akceptacja w pewnym sensie.
Mhm.
Właśnie to, że człowiek wybiera swoją drogę i zaczyna godzić się z tym, co się dzieje i wierzyć w to, że można, tak naprawdę można wszystko, tylko w odpowiednim czasie.
Mhm. Dokładnie, na wszystko jest czas, nie? Nie wszystko od razu, tylko wszystko w kolejności odpowiedniej.
Dokładnie. Trzeba dać sobie na to przestrzeń, trzeba dać sobie na to możliwość.
Tak, dokładnie. Na rozwój też.
I uważam, że właśnie to jest moje oblicze teraz, do którego dojrzałam. I nie umiem się doczekać, co będzie następne. <laughs>
O, no to świetna postawa. Właśnie taka ciekawość, nie? Tego, co będzie, a nie taki strach, nie?
Tak, tak.
Bo strach tak czy inaczej zawsze będzie odrobinę towarzyszył, ale on też tak wytycza drogę i pokazuje, gdzie powinniśmy może na coś zwrócić uwagę, nie? Żeby nie kierować się tym strachem, ale właśnie tą ciekawością, nie?
Dokładnie. Dokładnie, dokładnie.
Jakie są twoje oblicza jako kobiety na co dzień?
Moje takie główne oblicze to jest oblicze moje własne, <laughs> Anity Zofii Siudy.
E, natomiast no, poza tym na pewno jestem, e, moim ważnym obliczem jest oblicze matki, e, oblicze malarki, bardzo ważne, coś, czego się nie można pozbyć, a cała reszta to właściwie już jest tam e, po troszeczku, po troszeczku.
No przede wszystkim. Po troszeczkę. To są twoje naj, najważniejsze, w których się spełniasz życiowo.
To są takie, jeżeli miałabym, tak, jeżeli miałabym wymienić takie kilka takich najważniejszych, to, to są te dwie.
Jakie są twoje oblicze jako kobiety?
Jakbyś mi zadała to pytanie, no Czaro ma dwa i pół, no czyli powiedzmy od czasu, kiedy urodziłam młodego do, od czasu, kiedy urodziłam młodego do powiedzmy, no pół roku wstecz, kiedy jakby też podjęłam decyzję o tym, żeby otworzyć swoją firmę, w której właśnie też szyję unikatowe torebki, tak, unikatowe wegańskie torebki, tak, które jakby też właśnie są powiązane jakby ze sztuką, bo są bardzo kolorowe.
Mhm. Torebki? Też, tak, widziałam, widziałam. <laughs> Tak, wszystko, nad twój strój, wszystko to jest, widać, że to jesteś jedność, to, jest, to jesteś ty, nie?
To wszystko gra, wszystko gra. To super, to super.
Od razu patrząc na ciebie wiadomo, które obrazy są twoje, tak.
No, widać, które, nie?
Tak samo po torebce, bo też masz ją dzisiaj chyba, nie?
Fajnie, fajnie. Mam dzisiaj, mam dzisiaj mojego banana.
Właśnie od razu też zauważyłam.
I o czym powiedziałam? Aha, czyli jakby do momentu, kiedy otwarłam swoją firmę i też jednocześnie właśnie wtedy powróciłam do malarstwa, bo to był taki duży boom, ten czas dla mnie, no to wtedy byłam mamą, nie?
Mhm.
sto procent po prostu mama, jakby nic innego. W momencie, kiedy wyszłam w swój biznes i ten biznes zaczął się fajnie kręcić i tak naprawdę wróciłam do malarstwa i, i no i zaczęłam tworzyć obrazy, one zaczęły się w ogóle sprzedawać, nie? Zanim w ogóle jeszcze miałam u was wystawę, więc jakoś tak widać, że, że ta sztuka trafia, nie?
Mhm. Tak, tak, dokładnie.
Tam, gdzie powinna. No to teraz jakby znowu wracam do tej swojej, wiesz, niezależności, do tej swojej takiej silnej kobiety, jak ja to też określam czasem, takiej frywolnej, nie?
Mhm.
Ale czasami,
Łączysz to wszystko, to wszystko teraz.
no łączę, łączę, nie jest, nie jest super łatwo, a jeszcze pracuję w trzeciej firmie, <laughs> gdzie w ogóle jest całkowicie moje inne oblicze, bo wtedy biegam po lesie i jestem takim survivalowcem, więc, więc totalnie coś innego.
Ojej, no to rzeczywiście. O, jakie coś brzmi bardzo ciekawie.
Tak, dzikie wędrowanie też jakby sobie zobacz.
Sorry. E, tak, właśnie widziałam, widziałam już też.
No, tam też jestem fotografem.
<laughs> Ale to jest związane z pracą? A, fotografię.
Ja tam jestem wychowawcą i jednocześnie fotografem i od zajęć artystycznych.
Aha, no to rzeczywiście, ale bardzo ciekawe.
Ale wtedy, wiesz, po prostu nie chodzę tak jak dzisiaj, mam po prostu polar, mam termo, mam nóż, wiesz, więc jakby no, no.
O, a no to rzeczywiście takie bardzo niezależne i takie silne oblicze to jest.
Więc mam bardzo wiele różnych, tak, i, i bardzo wiele różnych oblicz. Jakby sama też kocham naturę, kocham góry, więc, więc to jest super też dla mnie praca. No więc właśnie teraz wracam do tej swojej takiej niezależności, ale czasami łapię się na tym, że po prostu się zapominam, że jednocześnie też jestem mamą, nie?
Mhm.
I na przykład tracę cierpliwość do Czarka, bo na przykład właśnie chcę stworzyć obraz, bo po prostu czuję, że dzisiaj jest ten dzień, że jak dzisiaj tego nie zrobię, no to nawet w ogóle nie zasnę, nie?
Mhm.
Bo jest taka energia.
Mhm.
Ehm... No więc muszę bardzo pilnować siebie, nie? Żeby jakby znowu nie wejść w takie sto procent po prostu niezależnej kobiety, żeby jakby jednocześnie połączyć z tym, że jestem mamą, nie?
Mhm.
Więc takie balansowanie po prostu.
Wyważyć to wszystko, nie? No ale to...
No więc fajnie, bo wróciłam do jogi, yy, rozkręcam biznes, zaczęłam znowu malować, yy, biegam po lesie, więc tak.
Czyli żyjesz pełnią życia.
Tak.
Na naszej wystawie chcemy przedstawić różne oblicza kobiet.
Rola kobiety w sztuce od dawna ma kluczowe znaczenie, bo kto z nas nie zna obrazu Mona Lisa, Dziewczyna z perłą czy obrazu Dama z łasiczką. To właśnie kobiety inspirowały słynnych malarzy i były ich muzami.
A co przedstawiają obrazy, które zaprezentowały nam artystki?
Co on przedstawia tak dokładnie? Czy wiąże się, wiąże się z nim coś konkretnego?
E,
Co jest?
tak.
Mhm.
Obraz nosi tytuł Obrońca Serc e, i mówi tak naprawdę o historii tego, jak naszym przyjacielem i naszym obrońcą tego naszego ciepła, które mamy w sobie, jest zwierzę, które posiadamy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Niekoniecznie musi być to pies.
Mhm.
W moim przypadku to był pies, po wieluletnim związku rozstałam się i po tych dziewięciu latach został mi ten mój najlepszy przyjaciel, czyli obrońca mojego serca, mój psiak.
Mhm. Mhm. Oj. Oj, to to ja mam tak właśnie swojego kota.
<laughs> No właśnie, te zwierzęta gdzieś tam są nam tak bliskie i
Podobnej, podobnej historii. Bliskie i e, tak ile się im daje miłości, tyle one też oddają, nie?
tak, dokładnie.
I, i są z nami, i są takim wsparciem ogromnym, nie?
I nas nie opuszczają. Mhm.
Więc e, rzeczywiście można, można się utożsamić <laughs> od razu, jak opowiedziałaś o nim. Twoje najnowsze dzieło, które nazywa się Kocha, lubi, szanuje.
Tak.
Taki ostatecznie tytuł został mu nadany.
Tak.
Powiedz coś o nim więcej.
E, To jest część tryptyku.
Mhm.
E, Już prawie mam ukończoną drugą część w błękitach, więc będzie, będą brązy.
Mhm. O! A to chyba widziałam na, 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 na Instagramie, nie?
Tak, tak. Będą brązy, będą błękity, już się kończą i będzie jeszcze zielony.
Mhm.
Ma nawiązywać to tak troszeczkę oczywiście do natury, tak?
Mhm.
Że, że tu ziemia, że tam woda i potem jeszcze zieloność, cała flora.
Mhm.
No i kobieta w tym wszystkim.
Mhm.
Kobieta związana z naturą, zupełnie jakby przenikana przez naturę, przenikająca.
Mhm.
No tutaj akurat tytuł odnosi się do tego, do takiej naszej wyliczanki, prawda? Jak każdy miał w dzieciństwie, że kwiatuszek kocha, lubi, szanuje.
Mhm. Tak, tak.
Jak najbardziej pozytywne, bo właściwie każdy z tych, każda z tych opcji jest cudowna, prawda?
Mhm.
<laughs> Na swój sposób i ważna.
Tak, i ważna. Trzecia część, w jakich kolorach będzie?
Zielona.
Zielona. Aha, czyli druga będzie niebieska, a trzecia zielona.
Zielona. Tam będzie, tam, tak, tak, tak.
Mhm.
Trzecia część będzie totalnie w roślinności, czyli kobieta taka zespolona z tą zieloną naturą, czyli natura taka bujna, obfita, która rodzi.
Mhm. Z naturą. Mhm.
No i tak samo kobieta.
Mhm. No, no w sumie tak, masz rację. <laughs> O, jesteśmy częścią natury, tak, więc e, natura jest bardzo ważna e, w życiu i powinno się bardziej według mnie zwracać na nią uwagę i ją doceniać.
Oczywiście, że tak. Dokładnie.
E, a mam wrażenie, że świat trochę podąża w innym kierunku. <laughs> Chociaż powoli się to zmienia, aczkolwiek, aczkolwiek nie ma takiego szacunku do natury i przyrody.
No nie ma, nie ma. Także wydaje mi się, że każdy moment jest ważny i żeby przypominać o tym po prostu. Także cieszę się też właśnie, że jest ta rozmowa, ponieważ ja na przykład prezentując moją pracę, no nie do końca wydaje mi się, że może docieram z tym przekazem.
Dokładnie, dokładnie. Żeby
Im więcej osób będzie, będzie się jakby fokusowało na, na, na naturę i na to, żeby ją chronić, żeby o nią dbać, tym lepiej.
świadoma. Dokładnie, dokładnie, bo często też jak się patrzy na obraz, każdy z nas też widzi coś innego czasami, nie? W zależności od tego, jakie ma doświadczenie.
Co widzisz na tym obrazie?
Ja, wiesz co, nie zastanawiałam się, jeszcze nie zdążyłam, kurczę, nie wiem, co, co mam ci teraz powiedzieć. Zaskoczyłaś mnie pytaniem, to nie, to, to nie, to nie, nie w tą stronę, ja zadaję pytania. <laughs> Nie.
Nie no, odbiór widza zawsze jest dla mnie bardzo ważny, bo czasami naprawdę um, artysta zafiksuje się, znaczy ja przynajmniej, fiksuje się na jakiejś jednej idei i idzie w to, a tymczasem ktoś z boku przychodzi, rzuca hasło i okazuje się, że to z drugiej strony wygląda zupełnie inaczej.
Mhm. Bo ja na przykład też widzę takie jakieś, właśnie też, ale też z naturą, że takie połączenie jakby z lwem tutaj, że taką siłę, siłę kobiety bardziej tutaj na przykład ja z, z mojej strony to dostrzegam.
O! A, że jest też grzywa, tak?
Aczkolwiek tak, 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 właśnie i takie gęste. Wiadomo, ale ja to wiesz, koty i inne sprawy, więc automatycznie z tyłu jest jakaś taka kalka, nie?
I te włosy. A, to tak.
I to wszystko, nie? <laughs> Więc możliwe, że tak, aczkolwiek ostatnio też dużo w moim życiu jest o, o sile.
No jest to tygrysie tutaj faktycznie.
No jest tygrysie, jest, jest lew tutaj, ja tu widzę.
No, no jest tygrysie. No, nie po, widzisz, nie pomyślałam o tym. W ogóle, w ogóle nie zobaczyłam tutaj tygrysa.
Widzisz? Widzisz? Możesz zobaczyć, a z drugiej strony tutaj płonąca czekolada, to ewidentnie to jest wszystko moja kalka, nie, bo e, tylko słodycze, czekolada, koty, więc ewidentnie, ewidentnie, tak, wszystko się zgadza, bardzo mi się podoba.
Odnalazł się. Wszystko się zgadza. Bardzo się cieszę.
<laughs> Co przedstawia zazwyczaj twoje obrazy? Bo zazwyczaj to są kobiece ciała.
Yy, kobiece ciało, tak, dokładnie, ponieważ jakby moim celem w malarstwie jest pokazanie kobiecego ciała takim, jakie ono faktycznie jest, nie?
Mhm. Mhm.
Zawsze mamy oczywiście obraz takiej super szczupłej modelki, tak po prostu jest.
E, tak, wykreowany przez media.
Ja sama bardzo długo byłam bardzo fit, <laughs> bardzo dbałam o formę, dużo ćwiczyłam, różnego rodzaju sportów i aktywności uprawiałam.
Mhm.
I w momencie, kiedy jakby zaszłam w ciąży, przybrałam dwadzieścia kilogramów, później było mi bardzo ciężko zejść z tej wagi i to po prostu nie jest tak, jak Anna Lewandowska pokazuje, że tydzień po porodzie i już jest super ekstra fit.
Mhm.
No jakby trochę też pokazanie mojego ciała na obrazach, jakby w ogóle pokazanie tych ciał kobiecych jest też dla mnie trochę formą pogodzenia się z tym, że moje ciało się zmieniło po tej ciąży, nie?
Mhm.
Że już po prostu nie jest tak super łatwo wrócić do kondycji sprzed ciąży, do tego, że to ciało tak fajnie wyglądało.
Mhm.
I jakby również pojawia się nutka erotyzmu i no też właśnie trochę uzmysłowienie, że w momencie, kiedy stajemy się tymi matkami, to to ciało trochę spełnia całkowicie inną funkcję.
Mhm.
Ta moja niezależność, ta moja wolność, no to było dla mnie najważniejsze.
Mhm.
Teraz najważniejsze jest Cezary i codziennie się stresuję. <laughs>
Tak? O nie. No ale to jest życie tak naprawdę jest.
Tak, codziennie jest stres, codziennie jest stres.
Niestety nie unikniemy stresu i tak czy inaczej nam towarzyszy, e, więc <laughs> jakiś stres musi być, nie? On bo może nas też motywować do wielu rzeczy.
Tak, tak, są różne poziomy stresu. Oczywiście już jest taki czasem stres, że jest niezdrowy, nie? Jakby, ale pewnie jest tak, jak powiedziałaś, właśnie jest taki poziom stresu, że on motywuje do działania, nie?
Tak, do stresu.
Tak, podnosi.
Tak, motywuje i pokazuje jakieś tam e, czasami różne rzeczy, które zagrażają, na które może trzeba zwrócić uwagę, nie?
Tak, trzeba działać wtedy, nie?
Czy, czy jest coś takiego, co chciałabyś, żeby każda kobieta usłyszała?
Właśnie chyba to, o czym przed chwilą wspomnieliśmy, żeby się tak nie bać, bo zmiany są stresujące, bo wychodzimy ze swoich stref komfortu, ale tak naprawdę nawet te, które są bardzo stresujące, dają nam przestrzeń na coś całkiem nowego i chciałabym, żeby w sumie to nawet każdy człowiek miał tą świadomość, że warto wyjść i żeby się po prostu nie bać, żeby czasem stanąć tak na, naprzeciw temu wszystkiemu i dać sobie przestrzeń.
Dokładnie. Tak. Co każda kobieta na świecie powinna, powinna wiedzieć lub powinna usłyszeć na podstawie na przykład twojego doświadczenia?
Powinna wykorzystywać y, sytuacje, które daje jej przestrzeń, nie?
Mhm.
I jakby po prostu podążać za no, swoją intuicją, bo mamy super intuicję, tylko bardzo często jakby jej nie słuchamy i gdzieś tam, wiesz, na boku, tak, tak.
Mhm. Właśnie. Nie słuchamy jej, tak. I idziemy na w drugą stronę.
Więc jakby
Ze strachu też często, wydaje mi się.
nie wiem, czy jestem osobą, która myśli też jakoś tam super rozsądnie, nie? Raczej właśnie gdzieś tą intuicją się y, trochę poruszam tym sercem, aczkolwiek mam na przykład duże wsparcie mojego partnera, nie? Więc jakby to też mi trochę pozwala, że na przykład mogę sobie pozwolić, żeby no, nie pracować na etat, nie?
No, to też jest ważne.
Że po prostu nagle stwierdzam, teraz chcę się spełniać artystycznie.
Mhm. Mhm.
Jacek mówi, dobra, okej, daję ci tą przestrzeń, nie? Na przykład, no, no więc mega, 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 mega ważne, naprawdę.
No, to też jest fajne, takie właśnie wsparcie. Wsparcie jest bardzo ważne. I po-, pozwala też właśnie na taki rozwój, nie? Właśnie daje to przestrzeń przede wszystkim, żeby, żeby spróbować.
Tak, tak, tak. I taki spokój ducha, nie? Że po prostu masz, masz tą możliwość, że no jakby też ten byt, no bo coś jeść, coś jeść też musimy, yy, że on jest zapewniony, nie?
Tak. Dokładnie, coś trzeba opłacić rachunki.
Nawet jak nie sprzedam obrazu, nie sprzedam torebki, <laughs> to
Tak, ale ważne, żeby słucha-, słuchać właśnie tej intu-, tej intuicji, a nie iść w drugą stronę.
tak, intuicja, no. Tak, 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 tak.
E, bo tak się nam wydaje, ale jednak często się czuje w środku e, jakiś taki głos, a, a później się robi, nie słucha się go i później nic dobrego z tego nie wychodzi i często marnujemy jakieś swoje szanse przez to.
A się go jednak odgania, odgania. Tak, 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 tak.
E, więc właśnie nie każda kobieta zacznie słuchać, ale nie tylko, każdy człowiek zacznie słuchać swojej intuicji i tego, co jest w nim i słuchać też swojego ciała, co, co ono mówi, bo wiele nam mówi.
Tak. O, to też jest bardzo, bardzo istotne, co teraz poruszyłaś, bo sygnały z ciała też nam du- dużo mówią, nie?
Tak, tak.
Mm.
Często się sami tak sabotujemy nawet i e, <laughs> zamiast słuchać, no nic dobrego z tego nie wychodzi, ale to tak e, z czasem trzeba do wszystkiego dojrzeć, nie?
Tak, tak. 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 Jak to ja mówię na przykład, wiesz, są takie właśnie momenty, że czasami można trochę, wiesz, położyć więcej energii, więcej czasu na coś, ale później pamiętać o tym odpoczynku.
Tak, bo na, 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 jak się będzie robiło cały czas, no właśnie.
Mm. Ja oczywiście o tym zapominałam, nie? I później odchorowywałam to fizycznie, faktycznie, ale teraz wracam na tor.
Ale to, to później też nie sprzyja później rozwojowi tak naprawdę, no trzeba wyważyć to wszystko właśnie, bo tak.
Tak, tak. Tak, tak, bo wszystko w stresie się później robi.
Czy jest coś, co chciałabyś, żeby każda kobieta na świecie usłyszała, żeby wiedziała?
Um, no tak. Znaczy to, co jest najważniejsze, czyli żeby kochać przede wszystkim siebie. No to znowu ja lubię banały, tak. Żeby kochać siebie, ponieważ jeżeli my same nie będziemy siebie kochać, to ciężko potem z tą miłością <laughs> z zewnątrz.
O, tak, e, to dokładnie, ciężko też ją przekazać.
Żeby wierzyć w siebie, kochać siebie, żeby wiedzieć o tym, że możemy wszystko.
Mhm.
E, siła w kobietach.
Dokładnie, bo też jeśli same no, będziemy pewne siebie i będziemy na siebie ważne dla siebie i będziemy uważne na własne potrzeby, to też będziemy w stanie przekazać to szczęście innym, nie?
Tak, tak.
No bo jeśli w nas tego nie ma, no to jak mamy przekazać to, to dalej, nie?
Dokładnie. Dokładnie tak.
Jak możemy być szczęśliwi? No niestety. Wszystko się zaczyna od nas, no. Może to trochę egoistyczne, ale no egoizm to zdrowy egoizm.
Nie, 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 właśnie nie. To jest, to jest, cały czas jest ten przykład przytaczany jakby z samolotu, tak? Jeżeli masz ze sobą dziecko i spadnie ciśnienie w kabinie, wypadają te maski tlenowe, najpierw ratujesz siebie, bo jak ty siebie nie uratujesz, to to dziecko na pewno zginie.
Tak. To pierwszy ty. Tak. Dokładnie. Tak.
A jeżeli zadbasz o siebie, to jesteś w stanie zadbać o innych dookoła siebie.
Dokładnie.
I jakby to wszystko się zatacza coraz szersze kręgi.
Dokładnie. Dokładnie, bardzo dobry, dobry przykład właśnie taki <laughs> obrazowy, nie?
Tak, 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 tak.
Bo, bo właśnie dużo osób zarzuca taki egoizm w takiej postawie, bo teraz coraz więcej się o tym mówi, żeby dbać o siebie, nie? Ale, ale no niestety trzeba walczyć z tym takim stereotypem trochę, że to...
Dokładnie, że egoizm to jest tylko złe. No, może być złe, ale nie zawsze jest.
Tak, tak. To... Znaczy oczywiście, że może być, ale to taki zdrowy egoizm, nie?
Wszystko może być złe. Zdrowy egoizm, tak? Budujący, konstruktywny.
Dokładnie.
Nasza fundacja głównie zajmuje się wspomaganiem artystów, wspomaganiem sztuki w Polsce. Pragniemy, aby ta sztuka była dla wszystkich, dlatego też dzisiaj zgromadziliśmy się w takim miejscu jak Akademia W S B.
Dziękujemy wszystkim za obecność na wernisażu i już nie możemy się doczekać kolejnego spotkania. Zachęcamy również do wsparcia naszej fundacji poprzez Buycoffee lub Patronite, abyśmy mogli dalej wspierać sztukę i kolorować naszą codzienną przestrzeń. Wpadnij na nasze media społecznościowe i dowiedz się o nas trochę więcej. Zapraszamy!